Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Dziś zapraszam na film z cyklu Wybierz kartę. Zapytamy kart, dlaczego wciąż wierzysz, że będziecie razem. Do wyboru macie tutaj trzy talie kart. Od lewej strony talia numer jeden, numer dwa, tutaj numer trzy. Wybierzcie sobie talię kart, która najbardziej do Was przemawia i z tej talii będziecie mieć czytanie. Daję Wam chwileczkę na wybór talii i zaraz będziemy zaczynać. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją talię kart, najpierw zaczniemy od talii numer jeden. Zobaczymy, dlaczego wciąż wierzysz, że będziecie razem. Dlaczego wciąż wierzysz, że będziecie razem? Dlaczego wciąż wierzysz, że będziecie razem? Dlaczego wciąż wierzysz, że będziecie razem? No tutaj powiem Wam tak. Tu jest, mam wrażenie, w pewien sposób karty mogą pokazywać tak zwany syndrom sztokholmski. Ta osoba ewidentnie bardzo Ci się podoba, przyciąga Cię, jest dla Ciebie osobą bardzo atrakcyjną, mimo iż ona sprawia Ci ból. Być może też Ty w pewien sposób masz ochotę z tą osobą założyć taki poważny związek, być rodziną, być może ty w tej osobie widzisz właśnie taki ideał tego swojego przyszłego partnera, mimo iż ta osoba Ciebie rani, bo tutaj mamy na początku kartę Trójki Mieczy, czyli ta osoba ewidentnie dała Ci w kość, bardzo przecierpiałeś, przecierpiałaś przez tą osobę, ale mimo wszystko czujesz do tej osoby pociąg. Ta osoba właśnie może być takim Twoim ideałem i wierzysz w to, że Ty, że tak powiem, stworzysz rodzinę z tą osobą. Lub też tutaj może być taka sytuacja, że ta osoba aktualnie jest w jakimś związku małżeńskim, ma już tą swoją kobietę, a mimo iż właśnie ta osoba jest osobą zajętą, ona cię rani, a ty mimo wszystko nadal właśnie wierzysz, że będziecie razem. Tutaj może być tak właśnie, że karty pokazały swoją realną sytuację. Może karty właśnie nie dały też do końca odpowiedzi, dlaczego tak naprawdę ty wierzysz, że, że, na, że będziecie jeszcze kiedyś razem. To tutaj też może być taka sytuacja, ale no tutaj taka moja pierwsza myśl właśnie była taka w tak zwanym właśnie syndromie sztokholmskim, że ktoś cię zranił i to bardzo cię zranił, ale mimo wszystko ty nadal coś do tej osoby czujesz. Tutaj no ewidentnie wychodzi taki pociąg seksualny, kwestia właśnie podobania się. Ta osoba być może właśnie jest takim twoim ideałem, jeżeli chodzi o przyszłego partnera. To teraz sprawdźmy drugą talię kart. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Dlaczego wciąż wierzysz, że będziecie razem? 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 No tutaj też takie no bardzo nieciekawe te karty wyszły, szczerze mówiąc. Ech. Tutaj też mam wrażenie, że ta osoba, no nie wiem, naprawdę dała ci w kość, naprawdę przepłakałeś, przepłakałeś, jeżeli chodzi o tą osobę. Tu nawet mogła być taka kwestia depresji, jakiegoś takiego załamania nerwowego. Jeszcze ta osoba właśnie prawdopodobnie cię jeszcze w jakiś tam sposób oszukała. I też nie wiem tak naprawdę, czy karty dają odpowiedź właśnie na to pytanie, dlaczego wierzysz, bo gdybym miała odpowiadać, patrząc na te karty, to miałabym wrażenie, że być może chcesz się w pewien sposób, nie wiem, mm, też może właśnie jest coś takiego w tobie właśnie jak taki syndrom właśnie e, ten sztokholmski, że być może y, masz jakąś swoją świadomość, może jakąś taką, taką, taką wiarę w to, że tyle w końcu przecierpiałaś, tyle się tutaj poświęciłaś, ten ktoś cię wykorzystywał, oszukiwał, ranił cię, ale ty mimo wszystko nadal masz ochotę być z tym człowiekiem. No tutaj patrząc na tę kartę, to ja bym od razu, że tak powiem, odradzała ci wchodzić w jakiekolwiek relacje, jakikolwiek związek z tą osobą, bo tutaj no ewidentnie się bardzo dużo takiego złego wydarzyło między wami. No bardzo, bardzo cię ten ktoś tutaj musiał zdołować, ale mimo wszystko może właśnie jest w tobie coś takiego, że ty Uważasz, że tego już było na tyle, że jesteś, że tak powiem, w stanie wszystko znieść i być może nadal e, coś możesz czuć do tej osoby, bądź też w jakiś tam podstępny sposób masz ochotę, nie wiem, e, może, może też będziesz udawać, że tak naprawdę e, to nie było nic takiego złego. No tu są też takie bardzo, bardzo ciężkie, bardzo takie traumatyczne karty, które też poniekąd właśnie mam wrażenie, że tak naprawdę nie odpowiadają na to pytanie, tylko po prostu pokazują, co ty tak naprawdę przeszłaś bądź przeszedłeś, jeżeli chodzi o tą drugą połówkę. No ale no tutaj też no, bardzo, bardzo takie ciężkie karty, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart. To teraz sprawdźmy trzecią talię kart. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Dlaczego ty akurat możesz wciąż jeszcze wierzyć, że będziecie razem? Dlaczego wciąż wierzysz, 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 że będziecie razem? Tutaj sobie troszeczkę to przesunę. Tutaj mam wrażenie, że może były jakieś takie inwestycje, może za dużo zainwestowałaś, zainwestowałeś, być może łączy Was rodzina, jakiś, nie wiem, wspólny kredyt, majątek. Coś macie wspólnego w każdym bądź razie. Tu było dużo inwestycji, wspólną przyszłość i może być taka kwestia, że ty, że właśnie żyjesz właśnie w takim swoim świecie fantazji, że ty, ty nie patrzysz realnie na tą całą sytuację, na to całe odejście, tylko ty cały czas wierzysz w to, że może tutaj ten ktoś jednak do ciebie powróci. Tutaj nie ma właśnie takiego odejścia emocjonalnego od tej osoby. Karty pokazują, że ty jeszcze być może właśnie nie odeszłaś, nie odeszłeś od tej osoby jeszcze emocjonalnie, żyjesz jakimiś swoimi takimi wyobrażeniami, marzeniami, które nie mają żadnych solidnych, konkretnych podstaw. No tutaj karty pokazują, że sama sobie kreujesz coś, jak mogłoby wyglądać wasze wspólne życie, wasza wspólna znajomość i to tak naprawdę nie ma tutaj potwierdzenia w rzeczywistości. Tak to przynajmniej wygląda według kart. Tu było zbyt dużo inwestycji, wspólnego planowania, od, jeżeli chodzi o takie właśnie wspólne życie, jakieś takie dalekosiężne plany. Za dużo tu było włożone właśnie prawdopodobnie kwestii finansowych i Ty cały czas właśnie wierzysz w to, że prawdopodobnie ta osoba może kiedyś do Ciebie wróci, ale no to są, to są tylko Twoje wyobrażenia. Przynajmniej według kart tak to wygląda. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy rozkład. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeżeli ktoś miałby ochotę, jeżeli chodzi o propozycje tematów do takich rozkładów, to jak najbardziej tutaj pod filmem w opisie, w komentarzach możecie coś zaproponować z Waszej strony. Tak więc jeszcze raz i dziękuję wszystkim i do następnego razu. Pa, pa!